Baby boomers to jest głównie koncentracja na kwestii filantropii, czyli różnego rodzaju przekazywanie pieniędzy dla organizacji, które... Geeracja X, tutaj mówimy od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu. My rozszerzyliśmy ten C S R nie tylko o kwestie społeczne, kwestie sensu stricte społeczne, ale również o kwestie środowiskowe i przejrzystość w zarządzaniu. Mamy Y, tutaj mówimy o przedziale mniej więcej dwadzieścia dziewięć czterdzieści cztery. Milenialsi patrzą już bardziej na kwestie właśnie C S R-owe, trochę bardziej niż na kwestie ekonomiczne. Generacja Z to aktywiści. Generacja Z to są tak zwani, ja to nazywam zero-jedynkowi. Albo wszystko, albo nic. To znaczy ma być pełna transparentność, pełna przejrzystość, jeśli chodzi o kwestie związane z C S R-em, a jak tego nie ma, to jest bojkot.